Cześć koledzy i koleżanki, witam na kanale Tomasz Kropek. Witam Was serdecznie. Ja się wybieram na zlot do Białki Tatrzańskiej na zaproszenie grupy GPD, którą serdecznie pozdrawiam. Dzisiaj mamy piąteczek, piątunio. Jutro zlocik się zaczyna o 8 godzinie, Jedziemy coś szukać, także to jadę na miejsce. Będziemy spać w namiocie, może coś jeszcze nagram dla Was, żebyście widzieli. No i co, widzimy się jutro, będziemy nagrywać jutro. Zobaczymy, czy coś fajnego wyskoczy, czy nie. Miejsce jest niby ciekawe. Także cierpliwości i zapraszam na film. Trzymajcie się. Łapeczka w górę, hejka.
O, my dalej w drodze. Ze mną jeszcze jedzie Patryk. Znacie Patryka. No jeszcze mamy 80 km do celu. Ale jest masakra, nie? Jest po prostu ciasno, ciasno. Hej, hej. Jesteśmy na miejscu.
Kabel specjalnie zrobiłem, bo tu zatyczka była
Taka okolica.
ją wykręciłem.
Tam daleko zameczek.
Przegatuliłem i zamontowałem RC na tym i zakleiłem, bo nie będę kupował słuchawek, żeby kurczę się tam nie połazić po wodzie, a i tak można znajdę. A słuchawki przez ten.
Tutaj mamy Artura.
No.
Tutaj Patryk tak samo. No i kropidło, nie? Zobaczcie sobie jeszcze na okolicę, jaka ładna. Tyle, rozbijamy namioty i będziemy odpoczywać. I czekamy do jutra. No, my jesteśmy na zlocie, jedziemy w sznureczku tutaj. Wszystkie auta, ale niestety pogoda nam nie pozwala na teraz podejmować jakiegokolwiek kopania z tego względu, że jest burza. Będziemy chodzić po lotnisku, także teren jest otwarty. Zbyt dużo ryzyka po prostu, żeby coś się komuś stało. Także jedziemy do jakiejś restauracji, kawki się napić, przeczekamy, może będzie lepsza pogoda i może w końcu coś się zacznie dziać. I zaczynamy zlocik. Wszyscy są na miejscu, wszyscy niektórzy dojeżdżają. Tak to wygląda. I będziemy za chwileczkę zaczynać. Parę osób jest. Myślę, że będzie ciekawie, jakieś fanciki tak samo wyjdą. Pokażemy w dalszej części filmu. Na razie.
Mistrzostwa, tak, pod Warszawą. Wyszła ta tak zwana pseudopandemia, ten, czy jak to tam kto uważa. I niepotrzebnie poddałem się presji osób trzecich, że po prostu, żeby zrezygnować z tego, tak? Bo żałuję, bo mogliśmy po prostu zrobić te mistrzostwa tak, jak miało być zrobione, bo naprawdę zainwestowaliśmy w to bardzo dużo energii, czasu. Tutaj z Danielem mieliśmy przyjemność improwizować, ponieważ te pole, które oni mieli tam kilka dni temu, nic nie wychodziło, a opowieść pewnego pana, że tutaj było, też opowiadał tę opowieść chyba Bartek opowiadał,
Bartek opowiadał, to było, on tu chodził, kopał.
że prawdopodobnie tu coś może wyjść prędzej niż tam, gdzie byliśmy na tamtym polu, tak? Więc tutaj improwizowaliśmy.
Jak będziecie mieć głębokie sygnały, to też kopcie, mogą być jakieś ciekawe granaty artyleryjskie, takie rzeczy.
Tak, jeżeli by coś takiego było, byłbym bardzo happy, wdzięczny, gdyż znowu by o nas mówiono, tak?
Mhm.
Ale nie dotykajcie. Jeżeli macie, jak możecie, weźcie, zapiszcie sobie mój numer telefonu. W razie czegoś takiego odnalezienia, dajcie mi sygnał, ja postaram się was zlokalizować, znaleźć i ja bym już to zabezpieczył.
Pierwszy sygnał. Jeszcze w dziurze. Zobaczmy. Jest kuleczka. Pakujemy ją. A się wszyscy rozeszli tutaj. Wysoka trawa. Chodzą, kopią. Zobaczymy. Idziemy dalej. Tuż obok mamy kolejny sygnał. Już patrzymy. Zobacz. Kolejna kulka. Kolejny dołeczek. Kolejna kulka. Sakra.
Boję się kula.
Tutaj mamy kolejny dołeczek. Kurde, już myślałem, że coś innego. No dobra, pakujemy. Tak, zobaczcie. Kolejny dołeczek. Cóż tutaj będzie? Kulka kolejna. Wszędzie kulki tu leżą.
Kulkę szrapnelową? 11, standard szrapnel.
Same kulki, Danielu.
Ale zawsze coś.
Zawsze coś. Co racja, to racja.
Dobra.
No i kopiemy kolejny dołeczek. Zobaczmy. Idzie na 22. Deszczyk pada. Jakiś kawałek ołowiu. Dosyć spory i dosyć ciężki. Dobra, lecimy dalej. No i chyba mamy zapalnik. Choć nie jestem pewien. Niech to ocenią później fachowcy, którzy się na tym znają. Dobra, idziemy dalej. To jest coś małego. Zabieramy. Też to wygląda na jakiś zapalnik. Dziury zakopujemy. Lecimy dalej. Deszcz pada, holender. Niezbyt fajna pogoda na wykopki, ale nic. Lecimy dalej. No, tutaj z dziury kawałek sporego metalu wyszło. Nie wiem, cóż to może być. Dosyć ciekawe. Pakujemy, idziemy dalej. Torba pełna.
Kliniczne definicja słowa poszukuję, nasprzątam.
O. Odłamki głównie.
Kule.
Większe, mniejsze.
Same artefakty i zabytki.
Tu widać zapalnik jakiś. Kawałki kulek. Tutaj fajny odłamek z pierścieniem wiodącym.
Oj, koledze się wysypać.
Następny.
Wypychacze i spody pocisków.
Kuleczki.
Kuleczki lecą.
Kuleczki spadają, no.
Tutaj proszę, pełno.
Archeo ścisły.
<laughs> Pełno kulek. Jest dużo pierścieni wiodących z ołowiu. Takich większych i takich jeszcze większych.
Hmm?
O proszę, to jest płaszcz dokładnie chyba od
Podają.
Tu tutaj skarby składamy.
pocisku, jeśli się nie mylę.
Podamy?
No, masz coś?
Ja większość Danielowi podawałam, on w międzyczasie znosił.
Tak.
Ja też ten worek ściągnąłem.
Tutaj wcześniej gdzieś widziałem, a teraz nie widzę.
Co?
Też tam worek ściągnąłem.
Prawdopodobnie fragment
To jest tylko mało.
Gdzie to, gdzie sypnąć?
kul
Tu.
Nie, mi dowolnie przecież.
granatów artyleryjskich. Ludzie cały czas przynoszą swoje.
Wszystko co ten, to Daniel już podnosi.
No i tyle odłamków.
Pozdrawiamy Tomasza. Tak kokoszka dziobała, dziobała.
Tutaj tobie wypadło.
I tyle po wypadzie mamy odłamków.
Masz ołowiane jakieś.
To jest płaszcz z pocisku.
Z ołowiu. Tu też mam z ołowiu.
Ciekawe, bo to jest ołowiane są trupy, zaraz nie widzę teraz tutaj,
O, a kto to dziabnął?
ale ogólnie śledzia jakiego?
No.
Nie wiemy.
Nie wiecie?
Nie widzę teraz tego odłamka kuli, ale mam tutaj też jeszcze jeden.
No.
No i przy kolejnym dołeczku kulka. Dzień się chyba skończy bez monety, ale to nic. Liczy się wypad, liczy się klimat. I przede wszystkim towarzystwo, w którym się jest. Dlatego kopiemy dalej, do następnego. Sygnał 16. Myślę, że będzie znowu kulka. A nie. Mamy monetę. A już myślałem, że życie będzie bez. Ale co mamy? Chyba nasze 5 groszy. Polskie 5 groszy mamy. No. O, tak to orzełka widać. 5 groszy. Współczesne. Także nie ma powrotu bez monety. Czyli może nie będzie powrotu bez monety. Idziemy dalej. <laughs> Idziemy tutaj do kolegi. Kolega znalazł guzik. Zaraz go pokażemy.
Taka trzynastka wpadła.
Zobaczcie, jaka ładna trzynastka. Ładny guziczek.
Ładny. Łóżko ma przynajmniej całe.
No superancko. No w całości z uszkiem pięknie.
Więc zobaczymy. Pięknie.
No to gratki, nie?
O, dziękuję. Chyba najlepszy fan na razie. <laughs> Bo tak to pogłosa, a tak to tak życzę.
Super. Dobra, lecimy dalej. O proszę.
No, trochę taki sponiewierany.
Łamany, nie?
No. Już myślałem, że go uszkodziłem, ale to widzę, że to jest taki już no,
No ładny, ładny jest. No chociaż to.
to już tam wyszło.
Dobra.
To nie.
Tam jeszcze wracają. Co niosą ciekawego? Oponę niosą. Opona może z samolotu. Tutaj Sylwester niesie koło.
Nie da się kopać na lotnisku, nie?
Da się kopać, da się kopać. Jakby ktoś szukał zapasówki, to do odebrania u Sylwka.
Zrobimy jeszcze małe podsumowanie, cośmy w sumie znaleźli.
Na pewno
Zobaczcie sami.
Coś, co bardziej to wiesz, na tu.
No to tutaj jest cała masa odłamków wykopana wcześniej na łące. Albo mocno zarośnięte.
No nie mów tu.
Tu jeszcze więcej odłamków.
Mega, nie?
Fajne.
Ja fan dnia.
Co tam macie?
Mega.
Jeszcze gdzieś tu jest pies. Pies biega po łąkach. W wieczystej zieleni.
Wystarczy zmienić definicję. Poszukuję na sprząta.
To jest mega znajda.
Tutaj kolega taki medal wykopał 4 pancerni. 4 pancerni. Tu jest czołguś. O, proszę bardzo. Ładny fant. Oddajemy koledze.
Nie no muszę.